27,5 minuty po godzinie trzeciej. Wołodźko i Stajniak z Kasią Pawlak Westy. Nie jesteśmy sami, bo jest z nami Maniek Mariusz Wypychowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, organizator American Cars Mania. Ty wyłącz ten samochód, Maniek.
Aż ten dźwięk. Dobra, wyłączam.
To
No, no.
Okej.
Ford Mustang GT. Co to jest 450 HP?
Tak, Ford Mustang.
To takie w nawiasie miałem napisane, nie wiem.
Horsepower.
Horsepower, okej, dobra.
Yeah.
A, ile tam koni się zmieściło w tym samochodzie? Bez kierowcy już?
No, <laughs> w zależności od modyfikacji.
<laughs> Maniek, będzie twoja impreza w tym roku we Wrocławiu w końcu. Do nas przyjechałeś do Wrocławia. Gdzie to będzie?
Tak, to nie jest moja impreza, to jest nasza impreza.
No.
American Cars Mania w tym roku odbędzie się na Stadionie Miejskim we Wrocławiu 20-22 sierpnia w stolicy Dolnego Śląska.
Mhm. A, to już niedługo. Super. Powiedz, co przygotowałeś? Jak się przeniosłeś teraz do Wrocławia, to co będzie?
Jak już był Mustang, to powiedzmy najpierw o Mustangu. Tak, do wygrania jest główna nagroda dla odwiedzających Ford Mustang GT, czego jeszcze nie było na naszej imprezie. No i oczywiście Ford...
Elektryczny.
Nie no, 5-0, 5-0, to nie, nie,
V8, dobra, okej, dobra.
Dobra.
nie.
Plus ile wiaderek paliwa do tego?
A niech pali ile chce, to jest pasja i tam się nie zwraca
Z pełnym bakiem na pewno.
Mhm.
na to uwagi.
Mhm.
Słuchajcie, główną nagrodą dla odwiedzających jest Ford Mustang, ale nagrodą dla Zlotowicza, pierwszy raz w naszej historii
Mhm.
Mhm.
funkcjonowania naszej imprezy, Ford Crown Victoria. Na naszej stronie możecie zobaczyć, jak te samochody pięknie wyglądają do wygrania.
A zlotowicze, czyli ci, którzy przyjadą swoimi samochodami, jakimiś takimi odpicowanymi, tak?
No tak, muscle cary, klasyki, samochody nowoczesne, współczesne, motocykle.
Aha.
Takie...
Ty, Stajniak, my nie jedziemy swoimi.
Ej, przyjedźcie, ja was zapraszam, dostaniecie bilety za free.
No.
A powiedz mi, mówiłeś coś, że będzie też Ford T, tak?
Tak, Ford T z 1922 roku, ale tych samochodów...
To jest ten samochód, który zrewolucjonizował w ogóle, jeżeli chodzi o... spopularyzował samochody. To pan Ford wymyślił, że można go kupić w każdym kolorze pod warunkiem, że jest to czarny.
Dokładnie, tak, tak.
Tak, zdaje się tak.
I, no tak, i też one były militarne jeszcze zresztą. Jest u nas, nawet będzie strefa militaria.
Mhm.
Militarne samochody amerykańskie na American Cars Mania, ale też będą nasi przyjaciele tacy jak Włodzimierz Ziętarski, Kuba Bielak,
Mhm.
Mhm.
prowadzący naszą imprezę, prezentacja pojazdów.
Czyli mnóstwo samochodów. Mówiłeś też, że Muzeum Motoryzacji zawita u was.
Tak, w strefie VIP, strefie wyznaczonej na Stadionie Miejskim we Wrocławiu będziemy mieli Muzeum Motoryzacji.
Mhm.
Mhm.
Ale tam będą takie samochody, że musicie je zobaczyć.
No.
Wejdźcie na naszą stronę American Cars Mania. Do zobaczenia.
Z przyjemnością.
Dzięki.
O, super. I słuchajcie, my jeszcze mamy niespodziankę, bo Maniek podwójne zaproszenie przyniósł na tę imprezę, więc dzwońcie.
Zobacz, on już... No. Mamy zaproszenia.
2 trójki, 2 dziewiątki, 3 jedynki, 7 1 z przodu.
Koszulka też.
Koszulka to... A zwróć się na to uwagę, że zobacz, facet prowadzi taką imprezę, robi taką imprezę kilka lat i już mu się akcent zmienił troszkę na amerykański.
Koszulka. Mhm. Na amerykański, nie?
No.
Wiesz, praktyka robi.
<laughs>
A jakie będzie pytanie? Jak ma na imię Mariusz Wypychowski? A, zdradziłem teraz.
Tak, też mam takie pytanie.
Wiecie co?
No.
Bo pytanie takie proste jest na przykład, ja się sam na to trafiłem. Co jest stolicą Stanów Zjednoczonych?
Mhm.
No co jest?
Washington.
No, a niektórzy mówią Nowy Jork.
Nowy Jork.
Mhm.
<laughs> Ja pierwsze co powiedziałem Nowy Jork, mówię nie.
Największa trzydniowa amerykańska impreza w Polsce. AmericanCarsMania.pl.
O to chodzi.
Ty, ty.